Siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem DJ BREAKDANCE, a to jest gra QWOP. Tak, nie myliliście się. Bardzo dziękuję wam za to, że w poprzednim odcinku było tak dużo mega wyświetleń. Tak szybko tyle nabiło. Dziękuję wam bardzo za to, ziomeczki. No i postanowiłem nagrać tą grę drugi raz. Jak widzicie tutaj już trochę większy wynik. Postaramy się w tym odcinku, <laughs> że tak powiem, pokonać dystans 10 metrów. Zobaczymy, ziomeczki, czy nam to się uda. No więc zobaczymy, no. Startujemy. Po prostu QWOP. I od razu wam mówię, że chyba jednak się nie uda. Ten, oczywiście. O może... Aha. A nie wiem, kto wymyślił taką grę? Przecież to się nie da... Może? Nie. Przecież to się nie da grać w ogóle. Co to jest? O! Jak mi ręką zahaczył, to normalnie... Przecież to jest... O! No dajesz! Panie Majesz. O to... O! Thank you bardzo. O! Może to jakiś sposób jest. Wow! Widzieliście to? Teraz druga noga. Okej, dobra, mamy 1 metr. Mamy 1 metr! Prawie, widzicie, pokonaliśmy ten dystans. No, to jest piękna gra, naprawdę. Zresztą widzicie, jak ja tutaj się męczę! Ta fuck! Co to było? Co to było? Masakra jakaś. O, o, no błagam cię. Tak.
Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy ta gra jest aż tak trudna. Aż tak trudna. Ja ją nie obczajam. Uwierzcie mi, ja ją nie obczajam. O! I się normalnie rozłożył się pięknie po prostu. Ta gra mnie wkurza po prostu. Próbuję. Próbuję. O, dobre. Serio? Już jest prawie... Poczekajmy chwilkę. Poczekajmy chwilkę. Serio, już jest 4 minuty nagrania, a ja jeszcze nie przeszłem. Co za masakra! O, dobra. Pozbierał się jakoś. Pozbierał się jakoś. Może tak, może... No może... Już chciałem spację wcisnąć. O, dobra. Teraz się pozbierał. Aha, i jeszcze taką zapowiadam wam gierkę. Właśnie z tej mojej serii Szalone Gry, a będzie to w tym tygodniu, będzie jakby nowa gra. A mianowicie Goat Simulator. Ostatnio sobie w nią gram. Wiele youtuberów z tej gry nagrywało filmiki. Chciałem powiedzieć filmiki. No dobra. O! Pięknie! Ale się wybił, kurde. Kurde! Kurde! Pyta-pam. Naprawdę aż mi ręka boli. Aż mnie ręka świerzbi. O, pięknie się wybił z tej nóżki.
O! No. Że będzie to, ziomeczki, Goat Simulator. Bardzo ciekawa gra, ja już w nią grałem i myślę, że zrobię z tego 3 odcinki. I po Goat Simulator będzie druga gra, którą już... Której... Dobra, nieważne. Pomijam to. Którą tytuł wam nie podam, ponieważ to będzie niespodzianka. Także już będzie, mam dla was dwa tytuły. No, oczywiście pewnie. O. To jest po prostu, to był skok na główkę. O. Patrzcie, jak on w ogóle może mieć tak rękę, to jest po prostu nienormalne, jak on tak może mieć rękę. Jest chore. Naprawdę. Chciałem przyciski jakieś naciskać. O! Pięknie się wybił. Pięknie się wybił. Aha. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz. No dobra, ziomeczki, to jest QWOP, ja jestem DJ Breakdance. Trzymajcie się do kolejnego odcineczka z fajnych gier. Tak nazywa się moja playlista. Trzymajcie się cieplutko. Subskrybujcie mój kanał, łapkujcie ten filmik, odwiedzajcie mój fanpage. Tam też możecie zalajkować mnie, polubić mnie. Także ja się będę z wami żegnał. Żegna się z wami oczywiście DJ Breakdance, już się powtarzam, ale to nic, pomijam. DJ Breakdance, na razie, no i papa. Siemaneczko!